Dzień dobry.
Witamy.
Witamy serdecznie. Dzisiaj przeczytamy Wam bajkę Gangu Słodziaków pod tytułem Marzenia. Było tak. Słońce zarumieniło się i schowało za lasem. Sen wyszedł z cienia i zaczął marudzić, że pora już spać. Ale mieszkańcy leśnej polany, zamiast rozejść się do swoich norek, woleli leżeć w trawie i patrzeć w gwiazdy. Niebo nad nimi było granatowe jak atrament i nikt nie zliczyłby gwiazd i gwiazdeczek, które mrugały do słodziaków. Piękne są, westchnęła zajęczyca Zuzia. Wyglądają jak złote kropki, dodał jeż Jerzyk. Gdzieś tam na pewno mieszkają gwiezdne muchy. Ciekawe, czy one też noszą rajtuzy, rozmyślała mucha Henryka, wpatrując się w niebo. Wszyscy śledziliśmy wzrokiem mieniące się punkciki i wzdychaliśmy. Ojej, patrzcie, jedna gwiazdka spada, leci na dół jak szyszka z nieba, zawołał przejęty bóbr Borys. Trzeba szybko pomyśleć życzenie, powiedziała sowa Zosia. Tak się robi, kiedy gwiazdy spadają, zapewniła. Nie pytali, co wspólnego z ich życzeniami mają błyszczące kropki zlatujące z nieba, ale wszyscy ucichli i przymknęli oczka. Pod powiekami, w główkach, głowach i malutkich łebkach pojawiły się piękne plamy i zachcianki. O czym myślisz? Spytał szeptem jeż Bobra. O tym, że chciałbym latać, uśmiechnął się do swoich marzeń bóbr Borys. Ach, poszybować choć raz nad łąką, okrążyć z wysoka jezioro, przelecieć na wylot przez chmurkę. A ja, odezwała się niepytana mucha Henryka, pomyślałam o pięknej sukni wieczorowej z trenem, który ciągnąłby się za mną w trawie. I jeszcze chciałabym mieć bardzo długie, najlepiej war- włosy, najlepiej warkocze. A gdybym szła środkiem polany, one też ciągnęłyby się za mną po ziemi. Coś jeszcze miałoby się za tobą ciągnąć?
Chciał wiedzieć Ryś Rysio, ale Henryka spojrzała na niego tak, że zasłonił łapką pyszczek i stracił ochotę do dalszych pytań. O czym ty myślisz, Jerzyku? Spytał Bóbr. Hmm, ja mam takie trochę dziwne marzenie. Jeż wahał się przez chwilkę, aż w końcu wyznał. Chciałbym choć raz w życiu dostać list. Taki prawdziwy, w białej kopercie, zaadresowany. Pan Jeż Jerzyk, norka pod jałowcem, Leśna Polana. A co miałoby być w tym liście? Zapytała Zuzia. Ach, nic wielkiego, pozdrowienia, rysunek, serduszko z papieru, e, zasuszona trawka, cokolwiek, szepnął zawstydzony Jerzyk. Potem słodziaki pokiwały główkami i wymieniły się spojrzeniami. Mrówki wyznały, że chciałyby dostać wrotki, wiadomo, każda po trzy pary i koniecznie w kolorze różowym. Lis Lutek widział się w marzeniach z puszystym, wyszorowanym ogonkiem na tle stojącym, stojących otworem kurników. Uśmiechnął się błogo, bo prawie słyszał przyjemne gdakanie dla ucha.
Kuba, to już nie jest dzień.
Zwierzaki długo jeszcze patrzyły w gwiazdy i popijały kakao z pianką, które ugotował Szczerbatek Zielony. Mlaskały i naradzały się cichutko, raz po raz zerkając już na śpiącego Jerzyka. Właśnie wtedy postanowiły zrobić mu niespodziankę. Następnego dnia rano mieszkańcy Leśnej Polany schowali w, się w trawie za krzakiem i pod lipą. Przestępując niecierpliwie z nogi na nogę, czekali, aż Jerzyk zbudzi się. Koło południa otworzył oczy. Przeciągnął się i zrobił trzy przysiady. Wyszły mu tak pięknie, że aż spojrzał na siebie z uznaniem. Potem wystawił nosek z norki i oniemiał. Dzień, tak? Przez chwilę myślał, że wróciła zima i śnieg zasypał całą polanę. Dopiero po chwili zrozumiał, że to nie śnieg, tylko białe koperty, które, te, które nie zmieściły się w jego skrzynce na listy, wiatr rozrzucił po całej polanie. Wszystkie były zaadresowane. Jeż, pan Jerzy, Jerzyk, norka pod jałowcem, Leśna Polana. W środku znalazł pozdrowienia, rysunki, serduszka z papieru i zasuszone trawki. W jednej było nawet piórko. W innej grosik na szczęście. Ktoś podarował mu dwie rodzynki i zasuszonego grzybka. Jeż Jerzyk oglądał podarunki wzruszony i szczęśliwy. Przyjaciele obserwowali go i poszturchiwali się z zadowoleniem, mówili sobie na uszko. Widzicie, jak się cieszy? Oj, udała nam się niespodzianka. A Jeż Jerzyk zebrał swoje liściki i ułożył je w stosik, wygładził łapką koperty i aż przymknął oczy ze szczęścia. Rozejrzał się dookoła i pomyślał, że przyjaciele są jak gwiazdy. Nawet kiedy ich nie widać, to i tak wiesz, że tam są, gdzieś. W trawie, za krzakiem, pod lipą, wszędzie.
Kuba, pokazuj.
Mamy takiego Jerzyka?
No, no.
Mamy takiego pana Jerzyka. Dziękujemy za wspólne czytanie bajek. Do widzenia!
Do widzenia.